Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. W dzisiejszym odcinku mam dla Was e, jedną bardzo ciekawą rzecz w promocji dla karpiarzy i nie tylko. E, no i wprowadzamy kolejny nowy brand na półki naszego sklepu. <coughs> Przepraszam, już jest po fajrancie i głos troszeczkę e, po całym dniu e, zmęczony. Także fajnie, że, że, że kolejna nowa firma w Fatfishu się pojawia. Ku uciesze naszym i wędk... ku, ku uciesze naszej i wędkarzy. O, tak sobie siądę na chwilę. Jeszcze zanim zacznę, albo sobie wstanę. Jednak łatwiej się mówi, jak się chodzi, bo wy czasami się denerwujecie, że jak ja tak kręcę tą kamerą dookoła, to wam się też w głowie kręci, ale jakoś tak swobodnie się rozmawia. No i człowiek się tak nie czuje jak polityk taki stojący na mównicy i tak sztywno mówiący, tylko sobie tak po prostu można pochodzić, poopowiadać. Na wstępie chciałem przeprosić jednego wędkarza, który był dzisiaj u nas w sklepie na, no prawie na sam koniec. No i wyszedł ze sklepu urażony. To w ogóle jakieś dziwne takie nieporozumienie. Sytuacja była taka typu, że przyszedł wędkarz, chciał dobrać sobie jakąś wędkę spinningową, czy tam nawet zestaw. I tak sobie zaczęliśmy rozmawiać, że pan jest karpiarzem, że pan ma malucha, tak w ogóle wiecie, taka luźna rozmowa po prostu, jak to wędkarze między sobą, nie? No i tak panu pokazałem jeden zestaw, później poszedłem na magazyn tam po wędkę, wróciłem, poszedłem tam, pan chciał jeszcze inną wędkę zacząć, poszedłem na magazyn, wróciłem. Generalnie na ten magazyn, jak się idzie po jakąś rzecz magazynową, no to kawałek drogi jest, bo tam trzeba ze dwa piętra przejść schodami, zaułkami, znaleźć ten towar, szybko przybiec z powrotem do, do wędkarza jak najszybciej. No to jak się zrobi dwa, trzy takie kursy, to człowiek łapie lekko zadyszkę. No ja tak wchodzę do sklepu z powrotem z magazynu e, po odniesieniu wędki kolejnej, a pan mówi, że jeszcze kołowrotek do tego. Ja tak stanąłem, tak się uśmiechnąłem, mówię, to ja już nie idę. No i pan tak, o? Co za usługa? Nie chce pan, nie chcecie mnie obsłużyć? To ja pierdzielę. I tak tą wędkę niemiło walnął, na, położył na ladę, obraził się, zrobił zwrot napięcie i wyszedł. No i taka niezręczna sytuacja i przykra. Pierwszy raz coś takiego mi się zdarzyło, jak już kilka lat pracuję z klientami. Nigdy nie miałem takiej sytuacji bezpośredniej, ani nie słyszałem, żeby ktoś taką miał. Dlatego jeśli pan wędkarz poczuł się urażony, to bardzo pana przepraszam w swoim imieniu i w imieniu, no przede wszystkim swoim, bo to ja pana obsługiwałem i bardzo mi przykro, że taka zaistniała sytuacja. Wydaje mi się, że to jakieś po prostu nie, nieporozumienie. Może ja niepotrzebnie chciałem zażartować w nieodpowiedniej chwili, w nieodpowiedniej sekundzie. Może pan to troszeczkę inaczej odebrał, jakby nie nasze, mój żart z pana odbiorem się nie złapał. No i może dziwnie to pan odebrał i By, by odczuł, że to może być jakaś z mojej strony arogancja, czy, czy coś takiego niemiłego. E, co akurat nigdy nie było żadną moją intencją i pewnie nie będzie. Także jeszcze raz bardzo pana przepraszam, jeśli pana uraziłem i zapraszam w wolnej chwili na zakupy. Postaram się e, wtedy pana nie zawieść i dostanie pan od nas dobry rabat. A teraz przechodząc do tematu dzisiejszego odcinka, e, zobaczcie, co tutaj mamy. A przełożę sobie laptopika na, na drugą stronę blatu, e, bo tak wiecie, ja to taki jestem trochę bardziej spinningowy, więc troszeczkę więcej mam do powiedzenia na temat spinningu i sprzętu spinningowego, ale jakby też się wdrażam coraz więcej z tego feedera, karpia, spławika, tu przy pomocy kolegów. E, staramy się te promocje e, i ofertę Wam przedstawiać na bieżąco. W dniu dzisiejszym na minus czterdziestu czterech oczkach mamy od Nesha torbę na echosondę. Ja do tej pory miałem do czynienia z torbami na echosondę, ale takimi bardziej spinningowymi, wiecie, od topowych marek producentów echosond czy innych dużych brandów. A tutaj mamy w kolorze camo z takim usztywnianym frontem, fajnie, fajnie pokrowiec zbudowany. Zobaczcie, tutaj mamy taśmę na ramię z taką fajną gąbeczką, żeby nam to nie ciążyło zbyt mocno. Poprosiliśmy Kubę, żeby tam coś do środka, do środka tej torby zapakował, żeby ją, bo ona była złożona, żeby ją troszeczkę zrobić taką bardziej trzy D w H D. Ojejku. Czekajcie, bo jedną ręką nie mogę tego rozotworzyć. Ala, chodź tutaj, nie będę cię pokazywał, bo ja jedną ręką sobie nie poradzę. Proszę cię, otwórz mi to. No kobieta to kobieta. Zrobiła to w sekundę. Dobra, ja już wam bardzo ci dziękuję. <laughs> Już wam pokazuję. <laughs> Więc tak, otwiera się do góry. Pyk. Tutaj, e, o, Kuba napchał kulek karpiowych. Kilka opakowań, żeby ją e, uwydatnić. E, więc mamy, słuchajcie, najważniejsze, żeby to nam nie opadało, tak, ciągle na echosondę, to ten daszek, e, tutaj mamy mocowanie, a z tej strony mamy taśmę z rzepem, że możemy to sobie przełożyć przez to oczko i ustawić tak, jak nam pasuje, otworzyć całkowicie, żeby korzystać z echa. Jak pada deszcz, to mamy fajną taką tutaj z grubej takiej folii nakładkę, żeby nam nic w środku nie zamokło. Bardzo ciekawy temat.
E, taka ciekawa, solidna torba na echosondę e, z fajnym właśnie mocowaniem na ramię, z dodatkowymi e, kieszeniami, suwakami. Jeszcze zobaczę, co tu z tyłu jest. Z tyłu, z tyłu też się otwiera i też ja jedną ręką sobie nie mogę poradzić. O! E, z tyłu to otwieramy tak w ten sposób, jak w większości toreb. Tak? Może mamy tu wtedy dojście z tyłu do echosondy, jakieś tam kabelki sobie podłączamy, coś tam. E, zamykamy tyle, ile potrzeba. I cześć. Więc tak to wygląda. Już sobie tylko o, na ramię to przyciągnę. Jest. O, to jest bardzo fajne, że nam tutaj e, barku jakby nie, nie przeciąża za, za bardzo, tylko tak sobie wygodnie można dość miękko nosić. Dobra, teraz przechodzimy do ceny, żeby nie zamulać. E, ta torba w tym momencie z trzystu trzydziestu dziewięciu jest to najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką. E, a widzicie, tu mam jakąś sto osiemdziesiąt dziewięć, najniższa cena z trzydziestu dni przed tą promocją. Nie wiem, czy to jest ta aktualna. W każdym bądź razie w tym momencie ta torba kosztuje sto osiemdziesiąt dziewięć złotych na minus czterdziestu czterech oczkach. E, oczywiście podlinkuję Wam to, e, tą torbę, żebyście mogli znaleźć. Jeśli teraz nie potrzebujecie, to na przyszły sezon w dobrym budżecie, a być może, znaczy prawdopodobnie granicząc z pewnością, tak tanio już nie będzie. Nawet na prezent, jak już powoli zaczynacie myśleć o Bożym Narodzeniu. Ciekawy temat dla wędkarza, karpiarza i nie tylko karpiarza. A teraz sobie przejdziemy tutaj w kącik. Zobaczcie, kto dołączył do ekipy Fatfisha. Mamy Spinmada. Temat znany i bardzo lubiany przez łowcy, łowców, w szczególności okoni. Ale zobaczcie, jak to pięknie Adrian ułożył dzisiaj. No staramy się, jak tylko jest wolna chwila, po prostu coś w tym sklepie cały czas budować, zmieniać, pchać ten wózek do przodu, jak to się mówi. Ta praca się tu nigdy nie kończy, a jest jej, uwierzcie mi, e, dużo, wręcz bardzo dużo. Ale Adrian, co tutaj dzisiaj zrobił, to jest mistrzostwo świata, bo zobaczcie, że udało mu się podzielić te Jigmastery gramaturami. Mamy na górze osiem gramów, poniżej mamy dwanaście gramów, poniżej mamy szesnaście gramów, a jeszcze niżej mamy dwadzieścia cztery i są ułożone też w kolorach. To jest po prostu ten sposób, to jest idealne ułożenie ścianki z przynętami, jakie można sobie tylko wyobrazić. Po prostu lepiej tego się nie da zrobić. To już jest w internecie, ceny są wbite, kody. Jeszcze zostało tylko to okleić, więc pewnie to się wydarzy już jutro, no bo po osiemnastej już dzisiaj tego nie zrobimy, ale jakby no prawie, że udało się tą ściankę e, skończyć. Jeszcze Wam tylko pokażę E, oryginale E L S-y są sześć gramów, wirujące ogonki cztery gramy. E, później mamy dziesięć gramów, później mamy następne osiemnaście gramów. Topowa przynęta e, wśród spinningistów, łowców okoni, Impulse Pro pięćdziesiąt milimetrów, sześć i pół grama. To taka klasyka gatunku. Pewnie <laughs> zaraz się skończy, trzeba będzie już się, już je domawiać. trzydzieści pięć gramów, najcięższe wirujące ogonki. E, tu mamy Crazy Boogie e, w fajnych kolorach, też temat znany. Takie prążkowane, e, wirujące ogonki, e, ale nie widzę tu gramatury. cztery gramy. cztery gramy. Poniżej odpowiednik ma sześć gramów. E, także jest tego dobrodziejstwa troszeczkę. Śmiało można się częstować. Też Wam to podlinkuję, żebyście łatwiej mieli znaleźć. Oczywiście, jeżeli chodzi o Spinmada, nie można zapomnieć o klasycznych cykadach, które jeszcze nie trafiły na ściankę, ale już są, już są tutaj. Jest dziewięć gramów. Zobaczcie, jakie fajne kolorki. No klasyka gatunku okoniowego, e, jeśli chodzi o Spinmada. Tu też jedna z łowniejszych i bardziej uniwersalnych cykad, dwunastogramowa cykada King. O, jest flagowiec. I jeszcze mi tu czegoś brakuje, bo <coughs> robiliśmy, to znaczy Adrian tutaj tak na szybko w międzyczasie właśnie jeszcze coś tam rzeźbiąc. O, są tutaj e, cykadki pięciogramowe. Jest, no, klasyka, jeśli chodzi o kolory. No i są najmniejsze, dwa i pół grama ćmy, tak zwane maluteńkie cykadki najdrobniejszego dubania. I tu najmniejszy rozmiar cykady dwa i pół grama. Też jest praktycznie chyba cała paleta kolorów, jeśli chodzi o, o Spinmada. Tak to wygląda. Bardzo się cieszę ja, bardzo się cieszą koledzy. No i też wędkarze, bo tu kilka zapytań było o Spinmada, także Spinmad do, do, dołączył do rodziny Fatfisha, zagościł na naszych regałach. No i pewnie niebawem też w waszych pudełkach i w pyskach ryb. Kończąc na dzisiaj, jeszcze raz bardzo przepraszam pana wędkarza, który poczuł się dzisiaj um, urażony. Mam nadzieję, że to się więcej nie powtórzy. Dołożę do tego wszelkich starań. Wszystkie rzeczy, które Wam dzisiaj pokazałem, torbę w dobrej promocji, w fajnej cenie na Echosondę, cały asortyment Spinmada podlinkuję Wam, żeby łatwiej było Wam go znaleźć.
Albo stacjonarnie zajrzyjcie do nas w Józefowie na ulicy Piłsudskiego szesnaście A na przedmieściach Warszawy lub też na fatfish kropka p l. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.